Drodzy Państwo, oczywiście targi byłyby uboższe, gdyby nie sponsorzy. Witałem, przedstawiałem ich również pierwszego dnia i dzisiaj chcemy uhonorować skromnymi nagrodami. <clears throat> I tak wśród sponsorów były Browar Jabłonowo, właściciel Hubert Buksewicz, Deli Foods, pan prezes Sylwester Wasąg, Darwit, pan prezes Witold Jurkowski, Milk Pol Polska, pan prezes Łukasz Jurkowski, Pomlek, pan Jerzy Borucki, Andrzej Grabowski, Romek, pan Roman Wasilewski.